Cześć!
Cześć! Witajcie na naszym kanale.
Witajcie na naszym kanale.
Dzisiaj będziemy losować sobie piłki, piłki, piłki.
I w nich są wyzwania. I te brokaty będą potrzebne do jednego wyzwania, które tutaj w środku jest.
Każda będzie miała po dwa.
Więc Asia będzie pierwsza losować. Zamknij oczy. Tutaj są, tutaj.
Ten.
No, wylosowałaś taką kulkę i otwórz ją.
Boję się jej.
Co tam? Otwórz.
Tak?
Papierek.
Papierek, papierek.
I coś jest napisane.
Podskocz 3 razy.
Podskocz 3 razy.
Raz, dwa, trzy.
Ej, jeszcze raz, przynajmniej jeszcze raz wyżej.
Raz, dwa, trzy.
Okej, teraz już lepiej.
Już 6 zrobiłam.
No.
Teraz Gosia losuje, zamknij oczy.
Okej. Mieszamy, mieszamy i biorę tą. U, jakaś ciężka. Okej, otworzymy i co tu w środku jest?
Dobra.
U, cukierek. Zjedz go. No to go otworzymy i go zjem.
I teraz jego je. Dobry czy nie?
Średni. Możesz, Asia, potwierdzić, że go jem. Potwierdzasz?
Potwierdzam, nawet pokażę papierek. Nie ma nic.
Zostały tylko dwie kule do wylosowania. Teraz Asia będzie losować. Wymieszaj dobrze.
Te. Mogę?
Okej, otwórz.
Już? Ciężka. Jupi!
Kolejny cukierek, serio?
Cukierek, a co tutaj jest napisane? Kopnij się <laughs> 5 razy, ja to sama pisałam.
To do czego ten cukierek?
No to do mnie, po prostu, do zjedzenia.
No.
Na początek zjem go, aby mieć mocne siły, żeby się kopnąć.
A potem musi się kopnąć.
5 razy.
To może ja.
O.
Ja cię kopnę. Z wielką chęcią.
Kopnij mnie. Jak umiesz kopać? Kopnij mnie. 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, wystarczy. Teraz ostatnia kula już należy do mnie. I w środku jest wyzwanie, które ja pisałam, więc wiem. Pomaluj włosy drugiej osoby. Okej. Tymi brokatami. I wybieram dla ciebie...
Losujemy.
Okej. Ten. Różowy. Jej.
O nie.
Okej. Teraz pomaluję jej tym brokatem włosy, tylko że nie mogę nagrywać jedną ręką, jedną ręką nakładać, więc muszę gdzieś odłożyć kamerę. Dobra, teraz mam już nałożone i tutaj na górę. Wow, to jest piękne. Tylko potem te włosy są takie dziwnie wysuszone. Mam całą brudną rękawicę.
Bardzo ładnie to wygląda.
No to my już kończymy.
Kończymy.
Jeśli chcecie jeszcze takie challenge, to zostawcie 5 łapek w górę i subskrypcję.
Albo 4. Oczywiście. Wtedy będzie więcej specjali. No to pa!
Tak. Pa! PS. Na 10 subskrypcji specjal!
Tak, więc brakuje nam tylko 5.
I róbcie tak dalej i może jeszcze na 15 i na 100 tysięcy pokazujemy twarze, albo na trochę mniej.
Albo na 20 już. No to kolejny pa!
Pa!